Cześć, witam cię serdecznie, Patryk Borzęcki z tej strony. W dzisiejszym wideo dowiesz się, jak sprzedać mieszkanie z kredytem hipotecznym, o czym warto wiedzieć oraz jakie są sposoby na spłatę hipoteki z mieszkania. Zapraszam do oglądania. Zaczynajmy więc! Pierwsza rzecz. Jak sprzedać mieszkanie z kredytem hipotecznym? Sytuacja życiowa nieraz komplikuje się na tyle, że wymarzony dom lub mieszkanie, które kilka lat temu kupiliśmy na kredyt, obecnie musimy sprzedać. Jeśli zastosujesz się do dalszych wskazówek, transakcja przebiegnie bezproblemowo i szybko. Jeśli trafi się nam zainteresowany kupiec, nie ukrywajmy przed nim obciążonej hipoteki do ostatniej chwili. Zaoferujemy za to pełną pomoc i pośrednictwo pomiędzy nim a bankiem. Kolejna sprawa to nieruchomość obciążona hipoteką. O czym warto pamiętać? Przed daniem ogłoszeń o sprzedaży warto przeczytać dokładnie swoją umowę kredytową z bankiem. W regulaminie znajdziemy zapisy o tym, jakich procedur może wymagać od nas bank. Niektóre instytucje zażądają np. powiadomienia o samej chęci sprzedaży nieruchomości. Warto to sprawdzić, by nie spotkała nas jakaś kara umowna, np. za podpisanie umowy z biurem nieruchomości. Drugim krokiem jest zaświadczenie o zadłużeniu. Więc aktualne zaświadczenie o zadłużeniu otrzymamy w placówce banku, który udzielił nam kredytu hipotecznego, lub możemy to zrobić przez aplikację mobilną lub bankowość internetową. Na tym dokumencie znajdować się będą informacje o tym, na jaką kwotę zaciągnięto kredyt, jakie jest aktualne zadłużenie oraz czy będą naliczane i ile wynoszą prowizje z tytułu szybszej spłaty. Na tym dokumencie powinny być także zgody na to, by zadłużenie było spłacone jednorazowo, aby po uiszczeniu wszystkich kosztów bank zobowiązał się do wydania dokumentu pozwalającego na wykreślenie hipoteki. Następną kwestią to sama sprzedaż mieszkania z obciążeniem hipotecznym. Gdy poczynimy powyższe kroki, możemy zacząć szukać nabywcy, ogłaszając się, zlecając do biur nieruchomości lub rozsiewając wici wśród znajomych. Gdy pojawi się potencjalny kupiec, warto go poinformować o hipotece na nieruchomości. Sam może to łatwo sprawdzić w internetowej księdze wieczystej. Nie warto więc zatajać także innych zadłużeń na hipotece, np. na rzecz ZUS-u, Urzędu Skarbowego lub osób prywatnych. Więc jakie są sposoby na spłatę hipoteki sprzedawanego mieszkania? Hipotekę ze zgodą banku można spłacić na dwa sposoby. Pierwszy to zlikwidowanie jej jeszcze przed rozpoczęciem transakcji, wtedy zobowiązuje się do tego sprzedający. Niewielkie zadłużenie można spłacić przykładowo z zadatku. Przy większym możemy się zobowiązać, że wpłacone przez kupującego pieniądze przekażemy w odpowiednim terminie do banku. Drugim rozwiązaniem jest spłacenie zadłużenia przez samego kupującego, do czego zobowiązuje się on w umowie kupna-sprzedaży. Suma zadłużenia wpłacana jest na konto bankowe lub rachunek do całkowitej spłaty kredytu. Sprzedający natomiast otrzymuje pozostałe środki. Ostatnie rozwiązanie jest bezpieczniejsze dla kupującego. Często także to jest jedyna opcja, jeśli zakup również ma być sfinansowany z kredytu. I pozostaje nam ostatnia kwestia, to kupno mieszkania z hipoteką za środki z kredytu hipotecznego. Bardzo często zdarza się, że sprzedajemy mieszkanie, kupione na kredyt osobie, która także chce zaciągnąć kredyt hipoteczny na ten cel. Kupujący nie ma obowiązku wybierania banku, w którym umowa była zawarta pierwotnie i wtedy warto wybrać najkorzystniejszą ofertę kredytu hipotecznego, tak jak już wspominałem w innym filmie, jak to zrobić. Możesz też skorzystać z darmowej porady kredytowej z jednym z moich ekspertów, gdzie dowiesz się, jak krok po kroku wygląda cała procedura kredytu hipotecznego na zakup nieruchomości z hipoteką. Wystarczy, że umówisz się na konsultację z ekspertem i poprowadzimy Cię od A do Z przez cały proces kredytu. Aby zarezerwować rozmowę, kliknij w link w opisie filmu poradakredytowa.pl. Więc dziękuję Ci za Twój czas i jeśli podobał Ci się ten materiał, to koniecznie subskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco z najnowszymi filmami. Jeśli chcesz, abym poruszył konkretny, interesujący Ciebie temat, to napisz w komentarzu, a ja zyskam większą motywację do nagrywania kolejnych materiałów właśnie dla Ciebie. Pozdrawiam, Patryk Borzęcki.